Wszystko albo nic to gra kooperacyjna. Wspólnie odniesiecie zwycięstwo albo wspólnie przegracie. Rozłożenie gry zajmie wam mniej niż minutę. Tasujecie oba rodzaje kart, małe i duże, i kładziecie je w dwóch stosach. Z każdego z nich bierzecie cztery karty i układacie w rzędach. Każdy z was dostaje cztery duże karty. Nie pokazujecie innym graczom, co macie na swoich kartach. Podczas gry będziecie wykładać swoje karty tutaj. Waszym celem jest wykonanie zadań znajdujących się na małych kartach. Wygracie, jeśli uda się wam wykonać wszystkie zadania. Spójrzmy na przykładowe zadanie. Wykonacie je, jeśli dwie różowe karty będą leżeć obok siebie. Jeśli więc ktoś z was położy różową kartę, na przykład tutaj, zadanie zostanie wykonane. Musicie jednak pamiętać, że wykładana karta i ta, na którą ją kładziecie, muszą mieć ten sam kolor lub tę samą wartość. Grę rozpoczyna osoba ubrana najbardziej kolorowo. Wybiera kartę i kładzie ją na jednej z czterech odkrytych kart. W tym przypadku gracz mógłby dołożyć różową kartę z trójką w taki sposób. Mógłby też tę samą kartę położyć o tak. Lub żółtą kartę z piątką w taki sposób. Gracz ostatecznie zdecydował, że wyłoży różową kartę tutaj. Dzięki temu gracz spełnił jedno z zadań. Suma różowych równa się dziesięć. Gracz odkłada wykonane zadanie i odkrywa nowe ze stosu. Uwaga! Podczas gry nie możecie ze sobą rozmawiać o kolorach i wartościach waszych kart. Możecie jedynie mówić, gdzie chcecie wyłożyć swoje karty oraz które zadania możecie wykonać lub pomóc w ich wykonaniu. Życzymy miłej zabawy!